Hejka kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z haulem Sinsay i tu są naprawdę piękne świąteczne rzeczy, więc zostańcie ze mną. Ym, ale zanim uprzedzę Was, że dźwięki, które słyszycie, które będą dochodzić podczas tego filmiku, no niestety nic na to nie poradzimy. Maksio tam na dole bawi się piaskiem kinetycznym. Widzieliście w ostatnim odcinku, że właśnie bawił się w łazience i to jest ciąg te, dalszy tego dnia. A więc bawi się właśnie na dole, a ja mm, stwierdziłam, że wykorzystam ten moment, że przyjdę nagrać filmik, ale potem po, podsłuchałam tak, wiecie, stąd, że jednak dosyć mocno słychać um, suszarkę i pralkę w łazience. Um, no trudno, te dźwięki zewsząd musimy troszeczkę um, zignorować i skupić się na tym, co tutaj mam. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i oczywiście, jeżeli materiał Wam się podobał, łapka w górę. A ja już nie przedłużam i przechodzę może najpierw do takich rzeczy, które nas, Was będą na pewno bardziej interesowały, bo nie wszystkich będzie cały filmik interesował, ponieważ jest tutaj też sporo rzeczy dla dzidziuchów. I słuchajcie, ja... Mm, e, e, <laughs> ja składam, e, zawsze składając zamówienie, e, już, no, ogólnie zawsze składając zamówienie szukam w przeglądarce Google, wpisuję kody rabatowe i wyskakuje mnóstwo różnych stron, z których możecie takie kody rabatowe, e, o których możecie się dowiedzieć, z których możecie pobrać takie e, kody. I słuchajcie, ja akurat ostatnio zainstalowałam e, wtyczkę, to nie jest żadna współpraca, żaden filmik sponsorowany. E, I e, takich wtyczek do zainstalowania macie wszelakich, e, bardzo dużo różnych popularnych. E, Ja zainstalowałam jedną z nich. I teraz przed zakupami zawsze sobie sprawdzam dostępne kody rabatowe, cashback i zawsze, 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 już naprawdę wiele miesięcy te zakupy wychodzą mnie taniej. Dobra. Kody rabatowe do Sinsaya często się odnawiają. Są to takie kody minus dziesięć procent od jakichś influencerów najczęściej, od jakichś takich twórców, którzy reklamują Sinsay. No ja akurat takiego kodu Wam od siebie nie podam, natomiast tak jak powiedziałam, śledźcie. Najlepiej to się robi według mnie przez um, aplikację do cashbacku, bo tam od razu Wam po prostu wywala wszystkie kody dostępne i któryś, któryś zawsze się sprawdza, któryś zawsze jest aktualny, więc Wam polecam. A teraz już zaczynam pokazywanie. Jestem dzisiaj w cały świat, <laughs> więc wybaczcie, ale jeszcze borykam się z bólem głowy. Dobra, pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, to jest taki piękny napis Ho! I teraz sobie tak myślę, że świetnie by to wyglądało, gdyby kupić ho, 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 trzy takie napisy i zrobić jakąś fantastyczną dekorację świąteczną. Ten napis wykonany jest z takiej sklejki, zobaczcie tutaj z tyłu.
E, I on ma, zobaczcie, światełka. Także tu jest miejsce na baterię. Ja akurat jeszcze nie włożyłam, więc Wam nie pokażę, ale jest to dosyć pokaźna, fajna, no i świecąca dekoracja. E, za naprawdę niewielką sumę. Już Wam mówię, ile to kosztowało. Wydaje mi się, że coś koło... Aha, tutaj nie mam ceny, czy mam? Mam. E, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc trzydzieści złotych za, za coś takiego, plus ten um, właśnie kod, który miałam, chyba minus dziesięć procent on był, więc zobaczcie, trochę już taniej. Um, uważam, że naprawdę fajnie by było zrobić z tego taką um, kompozycję ho, ho, ho. trzydzieści osiem centymetrów na cztery na dwadzieścia, więc naprawdę spore, tak jak mówię. E, dalej kolejną rzeczą jest coś w pudle. Coraz lepiej przychodzą te rzeczy zapakowane. To mogę na pewno stwierdzić po kilku już różnych zamówieniach z Sinsay, że coraz bardziej zabezpieczone są te paczki, więcej pudeł w pudle, każda jest oddzielnie zapakowana, jeszcze dodatkowo właśnie w folię bąbelkową i naprawdę na wielki plus. To jest coś, co się sypie, ale pokażę Wam tak szybko. Jest tutaj tak. I to jest tak wykonane, powiem Wam, mm, zobaczcie, nie wiem, czy to zobaczycie, ona jest troszeczkę, ten, ten daszek troszeczkę krzywo. Ja to widzę od spodu, że tam powinno się go inaczej dokleić. Natomiast już nie chcę mi się zwracać rzeczy za trzydzieści parę złotych. E, dokładnie kosztowało to mm, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, wymiar to piętnaście i pół centymetra na dwadzieścia i pół centymetra. I jest to taka ala pozytywka. Wyobrażacie sobie już to, jak to tak się kręci wokół e, i przepięknie gra. No ja też, ale tak to nie działa. To jest po prostu taka dekoracja, która zarąbiście sypie się brokatem, natomiast już wszyscy wiemy, rady od Was również słucham, że takie dekoracje, takie rzeczy, które się sypią, spsikujemy lakierem do włosów i unikniemy tego obsypywania się nadmiernego i to jest bardzo dobry, sprawdzony patent, więc Wam serdecznie polecam również ja. Dalej mamy coś na spodzie i jest to wycieraczka Holly Jolly, taka chyba w standardowym rozmiarze wycieraczkowym, chociaż ja mam teraz, wydaje mi się, że troszeczkę mniejszą i teraz jestem już w ogóle obsypana brokatem i tym, nie wiem co to jest, czterdzieści na sześćdziesiąt centymetrów, ona kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć również.
Jest to wycieraczka jak wycieraczka, no. Tutaj nie, nie wiem, czy będę coś więcej w stanie była, e, powiedzieć Wam o wycieraczce. Natomiast jest to wycieraczka z motywem świątecznym. E, dziękuję. E, do widzenia. Takie znajdziecie w wielu różnych sklepach. E, dalej mamy coś, co już Wam kiedyś pokazywałam w poprzednim e, haulu z Sinsaya. Em, takie worki na prezenty. To jest naprawdę super sprawa. Zobaczcie. I on jest e, naprawdę spory. Sporo tu się zmieści. Spory pakunek. Em, taki woreczek kosztował chyba dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Coś tak mi się e, gdzieś tam e, świta. czterdzieści dwa na pięćdziesiąt cztery centymetry i ceny tutaj nie mam, a tutaj? Tutaj również mam, ale dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. O, jaki mam, jaki mam czysty palec. Na ślinkę. Nie wiem, gdzie ja się tak wybrudziłam. Ale mam jakiś czarny palec, nie wiem. I tutaj tak samo, ja nie wiem, gdzie się uś-, uśwajdałam, tak? <laughs> Nie wiem, trudno. Musicie mi wybaczyć. I to nie chcę zejść. A, dobra, już wiem chyba, to marker. Dobra, czyli takie dwa woreczki po trzynaście złotych. I ostatnią z takich rzeczy domowych jest coś też również, też również dobrze zapakowanego. Chciałam powiedzieć, równie dobrze zapakowanego jak pozostała część. Jest to taka figurka. E, to są takie pierdoły, takie pierdoły zbędne, wiecie, ale że Maksia teraz już śpi i urzęduje w swoim pokoju na dobre, to po prostu jak byliśmy ostatnio, ostatnio w Sinsaju w, w Łodzi, stacjonarnie i on zobaczył te, te dekoracje, to powiedział, możesz mi kupić do mojego pokoju. No i ja, wiedząc, że będę zamawiać różne jeszcze inne rzeczy i będę mieć prawdopodobnie kod rabatowy i ten cashback, to stwierdziłam, że po prostu zamówię Ci synciuchu w domu. I on oczywiście się zgodził. Póki co nie mamy z tym problemu z nim, jeżeli chodzi o to o takie przekonywanie, odwlekanie, bo to jest dziecko takie wyrozumiałe i wie, że mu się to opłaca zrozumieć, bo i tak w końcu to dostanie, więc naprawdę jest pod tym względem bardzo, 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 bardzo rozumny i grzeczny. I tak doczekał się tej właśnie dekoracji. To mu się bardzo spodobało. Jest, są to takie domki, choineczki, nawet pierniczek jakiś słodki, no nie mogę z tego mojego palca. I to kosztowało, słuchajcie, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc uważam, że naprawdę jest to coś przepięknego. Zastanawiam się jeszcze nad tą karuzelą z, Z tymi konikami, czy to zostawić, bo jest to naprawdę bardzo ładne, ale razi mnie trochę, że to jest takie skrzywione, jak mam coś w związku z tym, z takimi detalami, nie wiem, jakieś takie zboczenie. W każdym razie to jest naprawdę piękne i to na pewno zostaje. Urocze, urocze. Kolorystyka, grafika, no super, fajnie i tak jak powiedziałam, super, że przychodzą teraz te rzeczy bardzo dobrze zabezpieczone. Nie dość, że folię bąbelkową, to jeszcze każda rzecz w oddzielny mini karton w dużym kartonie, więc to jest naprawdę ekstra. Co się opłaca jeszcze w Sinsaju kupić, jeżeli nigdy nie kupowałyście mamusie, ciocie, osoby, które kupują coś dzieciom swoim lub cudzym, to są um, ubranka. Szczególnie warto spojrzeć, jeżeli dzieci są, są małe, są e, szybko rosnące, wiecie o co chodzi, szybko wyrastają z, ze swoich e, dotychczasowych ubrań. Nie warto, chyba większość też tak uważa, inwestować wtedy w jakieś super, hiper drogie ubrania, a te z Sinsaya są naprawdę w przeważającej większości, um, przeważającej większości, w większości bardzo fajne. Ja dzisiaj, tak jak mówię, nie wiem, co ja dzisiaj do końca mówię, e, wybaczcie. E, I słuchajcie, e, trzy pak spodni czarnych. One nie są najgrubsze, nie są podszyte żadnym misiem, ale są z takiej bawełnianej dresówki po prostu. E, do ściurania, wiecie, na kolanach, e, jak to dzieci lubią bawić się na kolanach, szurać po całej podłodze, e, froterować podłogę. Tak, te spodenki naprawdę się opłacają, ponieważ ten trzypak kosztował, nie mam tu ceny, natomiast wydaje mi się, że około czterdziestu pięciu albo czterdziestu dziewięciu złotych. No, tak jak mówię, z kodem jeszcze taniej wyszło, także to się opłaca. E, tu mam jeszcze skarpetki dla młodego, takie i takie na Halloween, zobaczcie, zombie, nie zombie, Frankenstein i takie oczy zombie. Fajne. E, I kupiłam mu dużo koszulek, bo zauważyliśmy z Jackiem, że mm, rękawki w koszulkach na rozmiar taki właśnie cztery sześć lat, mm, gdzie on teraz skończy pięć, są na niego za kuse, już za krótkie. Więc zamówiliśmy mu tak, coś takiego, co nie do końca Wam polecę, bo materiał jest strasznie sztywny. Nie spodziewałam się, że będzie aż tak sztywny, więc e, piękne mm, grafiki, bardzo świąteczne, ale materiał jest fatalny. I to jest jedyna rzecz z tego zamówienia, e, gdzie materiał jest po prostu dla mnie tragiczny. Jest naprawdę fatalny, więc tego nie polecam. Tu już zaczynają się naprawdę fajne, materiałowe bluzeczki, e, takie do hasania po domu ze Shrekiem. Zobaczcie, no cudna jest, kocham Shreka. Z Majkiem Wazowskim, też jest fantastyczna i też ma super materiał. E, Psi Patrol, świetny materiał, genialny, taka bawełenka cieniuteńka, super.
E, Goofy, taka świąteczna na krótki rękawek. Tu też jest super bawełna, Monster Truck, Maksia faza, zamiłowanie ostatnie. E, tu też jest super materiał, Grinch. Tu-du-du-tu. mister Grinch. To jest fantastyczna bajka, fantastyczny film. Uwielbiam i sama bym sobie kupiła coś z Grinchem, ale mm, jakoś tak kupując w ubiegłym roku piżamę Sinsaya właśnie z Grinchem, już mnie do y, sinsayowskich piżam y, takich z nadrukami, nawet jak te disneyowskie są przepiękne, to i tak mnie nie ciągnie, bo była strasznie sztywna. Tak właśnie fatalna, jeżeli chodzi o materiał, jak y, to. To jest po prostu, słyszycie? Taki papier, taki, no, wiecie, o co mi chodzi. E, I ostatnia, taka z myszką Miki, też fantastyczna, e, do hasania po domu jak najbardziej. I wszystkie te koszulki, e, ich ceny wahały się od dziesięciu, dziewięciu do, myślę, trzynastu złotych co najwyżej. E, tak jak mówię, biorąc pod uwagę te kody, myślę, że za-, zapłaciłam za to około trzydziestu złotych mniej, e, więc trzydzieści złotych to jest całkiem, e, jakby nie było sporo. E, wszystko mi się podoba, zastanawiam się nad tym tylko domkiem z, z tymi em, kucyczkami, z konikami, ale pewnie Maksio nie pozwoli mi oddać, bo mu się bardzo to podoba. Em, I ogólnie zakupy uważam za udane, tym bardziej, że zobaczcie, ile to dziecko e, za te trzysta złotych, oprócz tego, że tutaj były dosyć drogie te dekoracje, tu czterdzieści, tu trzydzieści, tu trzydzieści, e, tam czterdzieści znowu, mm, to ile jeszcze ubrań e, weszło w tą paczkę za trzysta złotych, także naprawdę uważam, że to nie jest, nie jest bardzo drogo. E, warto ubrać dziecko e, po domu, czy do żłobka, do przedszkola, gdzie dzieci się morusają cały czas właśnie w Sinsaju. W Pepco powiedziałabym, że te ceny trochę przeginają. To, to, to jest y, trochę, y, trochę coś nie halo. Często, gęsto w Pepco niektóre rzeczy są w cenach H, H M-u, y, gdzie jakość z H M-u jest bardzo dobra, więc nie wiem. Coś tu do mnie pisze, ale... Mm, Ale dobra, ja już i tak kończę, moi kochani. Żegnam się z Wami, dziękuję za oglądanie, przypominam o subskrypcji mojego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i dajcie znać, co fajnego upolowaliście świątecznego. Nie musi być tylko Sinsay, mogą być również inne sklepy, może mi coś podsuniecie, ale póki co na razie nie planuję nic kupować takiego, wiecie, um, dla siebie. No tutaj troszeczkę tak na prośbę, na prośbę, na y, prośbę, na prośbę, no wiecie, na... Na, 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 na takie potrzeby mojego dziecka było to zamówienie robione, bo zobaczcie, i ubranka, i dekoracje takie typowo y, można wstawić dla dziecka, y, no oprócz może wycieraczki, y, ale, ale sobie tak już do salonu, czy tam gdzieś do sypialni na razie oprócz światełek na choineczki y, nie planuję.
Więc e, żegnam się z Wami, moi drodzy. Trzymajcie się i do zobaczenia po niedzieli. Miłego weekendu, chociaż tej resztki, która została. Trzymajcie się, pa!